Halo, dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku z naszej serii. Jak widać, jesteśmy tuż po przejściu huraganu zwanego...
Hej, siemano, z tej strony Aleksy.
Tak, właśnie, za... przepraszam.
Zostawił mi kurde jeszcze czasu
Powinienem, tak, ta, nie wiem, jeżeli chcesz coś powiedzieć, mów.
poczekać.
Masz swój czas, swoje pięć minut.
Mm. Moje pięć minut.
Tak.
Mm, mm. Czy chcielibyście e, jeszcze raz zobaczyć, jak walczymy z Shadow Pieces, ale z czymś innym niż Róg, trzeci level, albo z jeszcze raz z Big Queen, bo to jest... <laughs> Kurde, nie wiem.
No kurde, niefajna sprawa.
Nie no, ale na przykład taki Bishop to jest tak trochę challenge. Albo Knight. Knight jest w ogóle szybki.
No Bishop to już... Knight jest paskudny, ale na, jak się ma większą grupę, to jest spoko, bo nie ma obszarówki, nie? Tylko on bije jeden hita, więc tak naprawdę my go, pamiętam, dwudziestego dnia rozwaliliśmy z ziomkami na jednym serwerze.
No.
My tutaj go do dwudziestego rozwaliliśmy Shadow Pieces?
Nie pamiętam. <laughs> My w zimę. dwudziestego pierwszego.
Nie! Mordo. My wiosną mieliśmy kłopoty, żeby wozić.
Co?
Dobra. Coś tam pozbierałem sobie.
A, to wiosną. To wiosną zrobiliśmy, w zimę nie.
No to wiosną, bo to czterdziestego pierwszego albo nawet nie, sześćdziesiątego pierwszego na pewno nie. A może? Nie, latem? A może latem? My to zrobiliśmy.
A, nie. Gdzieś musieliśmy donieść na pewno. Donosiliśmy na pewno chyba latem, ale nie. Nie pamiętam.
Mnie się wydaje, że czterdziestego.
Chyba nie wiem.
O, dobra. Jaki plan na dzisiaj?
Ale drewno jest.
Oczywiście będziemy dalej cisnąć sobie grzybuchę, ale wiadomo, że to jest dzisiaj.
Tak. Daj mi, daj mi dużo kamienia, to ja generalnie porobię te wiesz, rzeczy.
No, powolutku.
W sensie ja poukładam, bo ja wiem, jak co robić.
Wiesz co? Najpierw zacznijmy od, proszę ciebie, panie kolego, starzaków, bo one są najważniejsze, nie?
Mam.
Ile? Czyli ty masz jednego starzaka już postawionego, dobra.
Mam. Mam jednego, znaczy nie postawionego, tylko tak w sobie jakby taki zbudowany.
W sensie, no, tak, wiem, wiem, o, wiem o co chodzi. E, tak, jakaś anegdotka z życia, z pracy, nie wiem, bo ja mam fajną anegdot- anegdotkę z pracy, ale postanowiłem, że może masz...
No. Nie. Niestety i rutyna i tyle.
Aha, no w sumie u mnie też, chociaż nie, ja dawno w pracy nie byłem, ale no dzisiaj się wyjątkowo zdarzyło, bo był jakiś tam bieg i trzeba było do kierowania ruchem kogoś, nie? I słuchaj, stoję sobie przy głównej drodze, kieruję ludzi, żeby nie wjeżdżali na teren jakby parku.
No.
I słuchaj, przejeżdżał autobus i kierowca do mnie zamachał. W sensie takie rękę mi podniósł.
No.
Nie wiem, czy kojarzysz te memy, jak są właśnie, że kierowcy autobusów się mijający. E, no to właśnie...
Nie. Takich to nie.
Nie, nie kojarzysz tych memów? Jezu Chryste.
Nie.
Specjalnie montażyście podeślę jakiegoś dobrego mema, bo to jest złoto w złocie.
W ogóle widziałeś te domki obok? Te, te piernikowe domki, co ganiałem jeden odcinek?
Byku, byku, chodź do bazy, bo mamy masę mięsa gnijącego.
Jestem bardziej.
Jakbyś to ogarnął, byłoby miło.
Co ma gnijącego? Pokaż.
Oka.
Dobra.
Dobra, e, to na jajka, to na jajka.
No to się przydałoby ogarnąć, nie jakoś. Tick full bawi. <laughs> Eee, dobra.
Kic, kur...
Tick full, nie, fury. Mm, tutaj to możemy podmienić. Zamiast chlebka damy bombeczkę i damy yy, tę ozdobkę. Nie no, ale w każdym razie wiesz, jednak czujesz się wtedy częścią jakiejś społeczności. Ogólnie właśnie takie sytuacje, w których jakby e, zostajesz częścią jakiejś wspólnoty są bardzo... W sensie one są z pozoru błahe, ale bardzo fajne. Na przykład na konwentach jest taka tradycja, że czasem z dupy totalnie wszyscy zaczynają po prostu klaskać. I wtedy ty zaczynasz też klaskać i kiedy to robisz...
A to, to nie wiedziałem.
Co?
Mówię, że nigdy nie byłem w żadnych konwentach, więc nie wiem, jak, jak, czy coś się robi na konwentach.
No to planujesz chyba pyrkon w tym roku, no to zobaczymy.
Tak, zobaczymy.
E, pokażę ci no to. <laughs> Ale właśnie to jest bardzo fajne, kiedy wszyscy zaczynają klaskać, ty zaczynasz i wtedy czujesz, że jesteś częścią czegoś większego, że twoje kilka ruchów ręką sprawiło, że no, w sumie to jest sporo błahe, głupie, ale jest, ma swój taki mały, drobny urok.
Części społeczności.
No w sumie, no, na czym polega życie? Przecież nie można się zawsze cieszyć z wielkich rzeczy, które się nam trafiają. Czasem trzeba się... No, cieszmy się tym, co mamy, nie? A my gramy Don't Starve'a i rozmawiamy o życiu.
Dokładnie.
Chyba <laughs> poleciałem do przodu. <laughs>
Kiedy Metin?
Kiedy Metin? Jak najszybciej oczywiście. No słuchaj, pięćdziesiąty drugi już mam? Ja jestem kozakiem w Metina, byku. To ile strażaków potrzebujemy?
A widziałeś tego mema, co ci wysłałem?
E, tak, tak, jest super. E, wysłałem nawet, no.
Bo przeglądam sobie Facebooka i nagle ten mem i tak mówię, kurde, muszę ci wysłać.
No jak to nie wysłać, no. Mm, tak, kiedy rozmawiasz z... <laughs> Teraz widzowie mają takie, jak jest ten mem, kiedy rozmawia twoich dwóch ziomków o czymś i ty nie wiesz totalnie, o co chodzi. I masz takie, e, co? <laughs> Na twarzy. Wiesz, o co chodzi.
No. A gdzie są te garnki?
Okej, okej. Garnki? Ja mam jeden i drugi zjadłem. To tam. Polaku.
A nic, nie dlatego mówię, bo tak były dwa, więc myślałem, że tak dwa wziąć na raz.
Polaken. Nie, w sensie mo mogę ci dać, jak chcesz. Ja chciałem strażaki wytworzyć.
To daję. Jeżeli jest game, to dawaj. Tak będzie git.
Masz cztery lodu?
Właśnie, nie mamy właśnie lodu, ty. Trzeba kopać.
Mm, a teraz mamy jaką porę roku? Jesień. To nie będzie żadnego lodu na świecie.
I zaraz będzie zima.
Ale teraz nie ma żadnego.
I w zimie pokopie się dużo lodu. Gdzie jest ten garnek? Nie da się tego garnka.
Nie dałem ci, jest mój. <laughs>
O ty Polaku. W ogóle mam twoją latarnię.
Jestem Polak.
Chodź Polaku.
Tak?
<laughs> Deal, latarnia za garnek.
Dobra, dobra, zróbmy deala. Dobra. Haha, dobra. Masz jednak, nie będę okrutnym człowiekiem.
Dobra, deal.
Eee, przydałby się zabić maktusków, bo ja bardzo prawdę mówiąc nie lubię leniwego explorera. W sensie, fajna jest ta teleportacja, nie? Ale mi szkoda jej używać na co dzień. Jako Vortox można się jeszcze pobawić, ale...
Znaczy,
No mi szkoda.
jak mi sklikniesz, no to jest potem boli serduszko.
No boli jednak. A mi skliki... W sensie, wiesz, to się nie zdarza często, ale nawet jak raz na pół godziny ci się zdarzy, no to, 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 to tracisz po prostu surowcem.
Zawsze, zawsze, zawsze jakiś miksik, nie? E, dobra, to jest drewno, to jest, dobra, trzeba dużo kamienia.
Proszę, niech będzie tu lód, proszę, proszę.
Weź zrób shadowa, zrób shadowa i pokop cały kamień, ja pójdę wybić te talbirdy tam. I wtedy wykopiesz tam to złoto i te inne.
Okej, okej. Czekaj, a, Klaus jest.
Ja tam jest dużo jajeczek.
I chcemy sklepać Klausa?
A? Dawaj, po raz czwarty. Tylko mamy klucz?
Znalazłem lód jeden. Skąd on tu się w ogóle wziął?
O, mam, mam klucz, mam klucz, dobra, to idziemy na Klausa.
Tak?
<laughs> Klaus po raz czwarty.
<laughs> Ej, weź mi przynieść jakąś koronę i miecz.
Tak.
Potrzebuję korony i miecz, bo nic nie mam.
Yy, ok, ok.
<gasps> Ale lodu znalazłem. Ale super, będzie na strażaki. Kozak. Skąd ten lód się wziął?
Ty no, nie wiem.
Ty, ja nie wiem, jak ten lód twój zrogowaciały. <laughs>
Fałszywy.
Byku.
No pewno mamy, dobra.
Byku, byku.
Raz, dwa. Ja, starczy. Co byku?
E, masz piszczałkę?
Piszczałkę? What do you mean?
No w sensie pan fluta.
A, yy, gdzieś tam leży. Obok Dragona, albo tutaj jest, no, jest.
No to weź go może lepiej, bo... Albo w sumie nie.
Po co?
W sensie na cloud, na tych kampusy jest spoko.
Po co? Na Klausa?
Na kampusy.
Proszę cię. Jeszcze ja ci pomogę. Ja ci pomogę tam.
Dobra, mam koronę tu licytową. Tylko weź mi jeszcze jedną, bo ja na... mam trzydzieści...
Jeszcze wziąłem, wziąłem z dwie.
Dobra, a masz pancerz, broń dla mnie jakąś?
Motyl. Ta, mieczyk.
A coś na leczenie?
Idę. Mm, butter muffin?
Spoko. A światełko? Lepsze? Weź dupnij ten, ten, ten.
Weź może Starkalera.
No właśnie biegnę do bazy, żeby ci pomóc, bo jeszcze mam trochę slotów.
Weź Starkalera.
Tylko chcę lód zostawić, bo mam...
Weź Starkalera. Dobra, to masz tu korony, masz tu korony.
Ale został lepę. A się chłop zesrał. Ej, wiesz co się stało pod Legnicą?
Co?
Chłop się zesrał jajecznicą.
<laughs>
<laughs> Dzisiaj znalazłem, słuchaj, cały artykuł z tego typami memów. I to jest, w sensie to się wydaje błahe, głupie strasznie, ale to ma swój urok. Jak się ściągniesz, to potrafi, to piękne. Ale co dzieło. E, czekaj, czy byłeś...
O lul, przecież jeszcze mam żabę łuska w bundlu. Dawaj, idziemy tego Klausa.
Czekaj, bo pierogi robię. O, to jest mieczyk jakiś, trzy procent cholera jasna. A masz dla mnie miecz?
Ja ci...
Tak, masz miecz?
<laughs> Tak, tak, stuprocentowy ci dam, mam siedemdziesiąt procent.
Łomatko boska.
Jeśli się pośpieszysz.
Mam pierożki. A masz róg?
Róg.
Tak.
Róg. Zrobię dla ciebie będę.
Star Color Staffa.
Nie, nie mam, ty miałeś wziąć serca serpa.
Albo Moon Color Staffa.
Po to szłeś.
A gdzie on jest? O, jest.
Gdzieś tam leży w bazie.
Dobra, leży.
No. Albo możesz nawet Munka stafa walić.
Dobra, lecę, byku. Nie odpalaj go beze mnie.
Dawaj. Nie, nie, idę tam, wiesz, już od razu go robisz, ma pół H P.
No nie, ja też chcę się pobawić. O.
<laughs> Idź kopać kamień. Po to jest aktor.
No to jest mi smutno. Idę, nie wiem, fikołki robić z mostu.
Nie, dobra, chodź. Dobra, chodź, chodź, idziemy. Raz, dwa to zrobimy.
Uff, ale ogólnie?
W ogóle mamy te, mamy te trinkety z Halloween jeszcze.
Mm, no to, to też zauważyłem. Nie polecam w sumie pracy na takim parkingu, kiedy stoisz powiedzmy trzy godziny na mrozie, nie? No i po prostu stoisz na tym mrozie i czujesz, jak ci już kończyny zaraz zaczną odpadać, ale musisz stać, bo płacą dobrze.
No.
<laughs>
A no.
A pieniążki?
Odpalać pana?
Odpalaj bydlaka. Tylko miecza mi daj. O dobra, leży.
Czekaj, już.
No one mają tutaj, to jest poza ich granicą, Jezu, nie, nie marnuj broni.
Tam, jak?
Szkoda.
Dobra, idziemy.
Odpalaj bydlaka. Jak coś mam pierożki, nie wiem. Jedne.
Nie trzeba.
Elo.
Jazda.
Gitara, siema. Ja może z drugiej strony podejdę. Z drugiej strony zawsze lepiej walczyć.
Albo.
O ty, bobrze. Którego używa? Ognistego.
Idzie na mnie.
Dobra.
Ja przód, ty tył, pamiętaj.
Jest na mnie?
A, no jak?
Wiesz co, przydałby się coś na światełko. O dobra, spadł mi efekt. Myślałem, że nie spadnie.
Aha, mogę do końca.
No. Nie, z Klausem zawsze jest, że trochę, że myliście.
Chodź na mnie. On jest taki tricky. Ale nie to, co myślałeś.
W sensie to da się zapamiętać i przy dobrym wytrenowaniu dałoby się to wszystko ogarnąć, ale tego się po prostu nie pamięta. Kurde, mam laga. Aha, <laughs> nice.
Dobra, krampusy, krampusy, krampusy.
Gitara, siema.
Jeszcze korona się odpaliła.
Ej, czy wypadł Krampus, tak?
Bijemy go, się śmieje.
Nie. O, już się...
Nie.
Dobra, stosuję dupne pierożki może.
A co ty, Polaczku?
No miałem nadzieję, no.
Krampusaka chciałeś?
Dobra, ja pójdę z drugiej strony, bo jednak bicia, bicie Krampusa na dwa fronty to jest głupota. Imo. Do końca. Aha. To nie jest do końca.
<laughs> No nie, bo ja, bo, bo ja nie mogłem. Masz termofiny.
No, no. Bez sensu byś dostał lepę.
Znaczy wiesz, ja bym się zamroził.
O, ale to był dodge dobry. O matko, nigdy tak dobrego dodge'a nie zrobiłem. A, ale zepsułem. To akurat mi nie wyszło.
A.
Gitara, siema. <laughs> Wszystko przyjmuję, Aleksy, bardzo dobrze.
Aha.
Jakaś broń. Kurde!
No, turbina się zamrozi.
O! Ej, myślałem, żeby użyć tej teleportacji, ale jak myślę o tych surowcach.
Życie, a surowce, no proszę cię, to jest bardzo prosty wybór. Na siebie. Dobra, do końca. I prima sorcik.
Au.
O.
Otwieram.
Otwieraj. Dobra. Eee, to mamy wszystko chyba.
<laughs> Dobra. Mam Lurking Amulet, blueprint coś.
No to ty masz najważniejszy prezent.
Masz kampusaka? Ale możesz, możesz mieć kampusaka.
No nie, nie mam. Mam za to mleko. O, dupnę sobie babeczkę. I cyk, rozpusta. Dobra, lecimy dalej. Dobra, to... Co my chcemy teraz sobie... Ej, a pozbierałeś...
Kamień. Ja idę na Talbirdy.
Pozbierałeś kamień?
Ja miałem iść na Talbirdy i potem wyczyścić tam Talbirdy.
W sensie po builderze.
A nie.
Dobra, czyli tam jeszcze jest do wyzbierania.
I drewno nie.
Ale ja teraz chciałem pójść ogarnąć...
Tak.
Mm, strażaki koniecznie. Żeby to chociaż dzisiaj dopiąć do końca.
Ale to lodu, lodu nie będzie raczej. Będzie w zimie.
Ale ja, ja już mam lód. Ty masz...
Nie pójdziemy.
To mamy pięć strażaków, słuchaj, przygotowanych.
A, okej. Ja mam jeden na razie.
No ty masz jeden strażak, nie?
Mhm. To nie tu.
A ja mam jeszcze lodu na...
<laughs> Wyżej. Trochę wyżej.
<laughs> Też mi się zawsze myli ta wyspa. A ja mam jeszcze lodu w lodówce na sztuk cztery. Do tego surowca już przygotowałem, nie?
Tak. Mamy w ogóle mandragorę.
Tak?
Jak coś.
Z, z kampusa?
No, z, z Klausa, nie Krampusa.
Klausa, tak. Super. No dobra, to co jedno to samo.
Ale jeszcze jest blueprint. Jestem ciekawy, ciekawy blueprinta. Ale weź ty spójrz jeszcze piecyk. Tam ci waliłem chyba itemy.
Jaki?
Uwaga. Lazy Deserter. Trochę shit.
Lazy, no trochę shit. Jak czasem... A jest szansa na napsaka? Czy mi się wydaje?
Nie, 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 już obgadaliśmy to. To kolejny tick for.
Tak?
<laughs> Zobacz.
<laughs> Masz węgiel? Powinien wydropić.
Tu leżało.
Powinien wydropić.
Wywaliłem się, do, dołożyłem do tego, do tego specjalnego.
No tu jest jedna kubka z węglem. Prawie zrobiłem... Nie ma jeszcze nigdzie?
Jest to.
Gdzieś tu jakichś prezentów?
Nie ma.
To średniawka trochę typie. Dobra, w ogóle ten porządek w skrzynkach to jest jedno wielkie iks de.
A, tu masz jak chcesz scale'a.
A, to daj scale'a.
Tu masz scale'a, okej. Oj.
Dzięki. I do tego potrzebujemy jeszcze trzech węgla. Tu mamy jeden. Ej, masz siekierę? Tam powinna być w bazie jakaś siekiera, to ją wezmę.
Kurde, dwóch trzeba. No i no i tu mamy...
Eee, ale syf, matko. Trzeba kiedyś wszystko poogarniać.
Chcemy papirus?
O, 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 jest siekierka.
<laughs> Mamy dużo dekonstrukta.
Dobra, jest tutaj cyk.
Dobra, tutaj mamy...
Złoto jeszcze. O, psy.
Proszę dwa. Psy, no.
Psy idą.
Psy idą. Teraz są ogniste, chodź, wyjdźmy z bazy.
No co ty, bo to najlepsza. No bardzo, chodź, bo tam się nie pali.
Ej, masz pochodnie?
<laughs> Pochodnie?
No, żeby spalić jakieś drzewko.
Nie. A po co? Przecież psy nas spalą. Tu drzewo.
Ej, dobra. To co tutaj, chodź przy drzewku.
Tak, tylko że wezmę jeszcze kwiatek, bo tak pięknie wygląda.
Okej, okay.
I tutaj palimy las.
Dobra. Uff, dobra. No, wszystko. To ma na ciebie.
O, idzie ognisty. O, widzisz? Ogień pomaga, że tak powiem.
Ale klepa.
Gdzie go? Bij go. Ale idzie na mnie trzy.
No, zostałem lepek. Wstyd. Dobra. Zaraz spłonie.
Tylko jeden, jeden podpalił.
Idealnie, potrzebuję jeden węgla. Tak.
A, myślałem, że trochę potrzebujesz tego.
Ech. Mm. No to czekamy. Nie no, wiesz, bym wziął patyki i bym zrobił mostek z ognia do następnego, nie? Na luzie.
Zioła.
Takie sztuczki. No daj mi ten węgiel. No daj. Hehe, patrzcie jaki głupi. Nawiązując do klasyka. Hmm. Jak ja nie lubię lata. Dobra. <laughs>
To pozdrów brata.
Ej, dobra. Pomarańczowe. Dobra, gdzie chcemy piecyk, byku?
E, gdzieś tutaj, tam gdzie mamy ogniska. Gdzieś tam obok, albo tam gdzie jest szafa, nie wiem. Tak, żeby nam nie przeszkadzał w lato.
Dobra. Postawię koło maszyn może. Gdzie ja go mam?
Okej.
Dobra.
Weź kapelusz.
Cyk.
Bo ci będzie przeszkadzać.
Sam se weź kapelusz. Ciu.
Bo ci będzie przeszkadzać.
Chyba ty. Dobra. I myślę, że w sumie nad, po tym ataku skończymy ten e, wielce interesujący odcinek. Więc dziękuję ślicznie za oglądanie i do usłyszenia w następnym materiale na kanale.
Ataku.
Siema!